Ja się zaraz ubiorę, tylko pan mi wytłumaczy.
Dobrze, ja pani wszystko powiedziałem, co miałem pani powiedzieć.
Ale proszę pani, podstawy były kilkukrotnie tłumaczone pani, więc nie będziemy powtarzać się 10 razy.
Czyli co? Wszystko jasne?
Już pani wszystko rozumie.
Nie. Pani buty nie ma, tak?
Mam.
To proszę zabrać swoje buty.
Spokojnie.
Nie, proszę panią, bo ja panią zatrzymuję w tym momencie i nie ma już.
Daj pani Kilkukrotnie pani mówiliśmy już, więc nie ma sensu się.
Ale na podstawie jakiej?
Ale proszę pani, już nie będziemy 10 razy
Dobrze. Proszę bardzo.
Ale proszę mnie nie
podstaw.
Proszę bardzo, proszę
dotykać.
Niech pani, proszę.
panią, proszę panią, proszę panią.
Niech pani nie.
Tam mam
Spokojnie,
Daj gajda, daj gajda.
płaszcz.
spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dość, dość.
Spokojnie.
Ale ja chcę się ubrać.
Spokojnie.
O co panu chodzi?
Ja panią informowałem.
Niech pani nie krzyczy i nie.
Informowałem panią.
Proszę mnie nie do... Ja chcę założyć płaszcz.
Dobrze.
Boże. Tam mam płaszcz.
Spokojnie, spokojnie. Niech pani.
Niech pani nie.
Niech pani.
Ja chcę założyć płaszcz, jest na sali sesyjnej.
Dobrze, weźmiemy pani.
Dobrze.
Nie pójdę rozebrana.
Proszę panią, ja panią informowałem o tym, że pani ma prawo wziąć swoją odzież.
Ale ja chcę płaszcz wziąć.
Dobrze, proszę panią, dobrze.
Spokojnie, spokojnie.
Pójdzie pan ze mną. Tam jest moje ubranie, tam są moje klucze.